Dzień dobry wszystkim, z tej strony Kim Jestem. Mieszkam już długo w Polsce, no i mi się żyje tutaj bardzo dobrze, nie? Są różne plusy, no i oczywiście minusy, ale w tym odcinku to nie będę specjalnie wymieniał tych punktów, dlaczego mi się podoba, dlaczego mi się nie podoba i tak dalej. No bo najważniejsze jest to, że lubię to miejsce i się cieszę, że jestem w Polsce. I to się najbardziej liczy, prawda? Ale powiem Wam tak, że miałem już kilka razy uciec z Polski. To znaczy, no tak naprawdę nikt mnie nie trzymał na siłę, tylko po prostu miałem kilka razy wrócić do Korei i o tym dzisiaj chciałbym porozmawiać. Co takiego się stało, że miałem wyjechać? Czy to jakaś tam deportacja, czy <laughs> to Kim Jong-un do mnie zadzwonił, żebym wrócił? <laughs> Oczywiście to żarcik, ja go nie znam. Lepiej się do niego nie przyznawać. Więc powiem Wam dzisiaj, dlaczego miałem wyjechać do Korei i postaram się Wam to powiedzieć tak po kolei, to czyli no tak chronologicznie. Czyli po pierwsze, przyjechałem do Polski z całą rodzinką, bo mój ojciec kiedyś pracował w koreańskiej firmie w Lublinie i miał kontrakt na 3 lata. O tym już mówiłem w poprzednim odcinku, czyli nie będę tam szczegółów opowiadał. Jak coś, to kliknijcie tutaj. Czyli na 3 lata przyjechaliśmy do Polski i kontrakt mojego taty się przedłużył o rok, więc zostaliśmy dłużej, a dla mnie to była taka no załamka, nie? Bo wtedy nie mogłem się przyzwyczaić do polskiej kultury. No, zacznijmy w ogóle od tego, że miałem problem z językiem polskim, no bo to jest tak, jakbyście mieszkali w Korei, bez znajomości języka angielskiego, czy tam bez znajomości języka koreańskiego. No to wiecie, o co mi chodzi, prawda? No przesrane, co nie? I ja tak miałem przez dłuższy czas, ale po upływie czasu stwierdziłem po tym wszystkim, tutaj tak naprawdę liczy się podejście, czy tam nastawienie, czy powiedzmy determinacja do niektórych spraw i doszedłem do wniosku, że to jest ważniejsze niż znajomość języków. Ale ja byłem wtedy niestety takim no, młodym, nieśmiałym chłopakiem i wszystko było dla mnie takie trudne do ogarnięcia, ale potem jakoś się dorosłem i zacząłem się bardziej zaangażować w nauce języka polskiego i zacząłem tak bardziej no, aktywnie żyć i coraz bardziej zacząłem się przyzwyczaić do polskiej kultury. To znaczy, no może nie aż w takim stopniu, że o, już jestem ekspertem, jeśli chodzi o Polskę, no bo do tego trzeba jeszcze trochę więcej czasu, prawda? Tylko chodzi mi o to, że zacząłem już, tak powiem, zaakceptować ten obecny stan, że jestem w Polsce i trzeba się z tym jakoś radzić. Trzeba szukać w tym szczęście, nie? No po prostu trzeba się ogarnąć, prawda? No i właśnie uważam, że potem no, jakoś się ogarnąłem, bo jak ta koreańska firma, gdzie mój tata pracował, zbankrutowała i tam było jeszcze dużo Koreańczyków w tej firmie, no dlatego kiedyś było bardzo dużo Koreańczyków w Lublinie, no jak nigdy, no było ich wszędzie, no dobra, no było nas wszędzie, a teraz to jedynie został No i wracając do tego bankructwa, no firma nagle upadła, to wtedy już Koreańczycy musieli wracać do Korei. No i teraz słuchajcie, a ja wtedy już byłem na tyle ogarnięty, że już nie chciałem wrócić do Korei, tylko chciałem zostać w Polsce. Także to wyglądało w ten sposób, że jeszcze kilka lat temu to chciałem wrócić do Korei, bo coś tam, coś tam, ale musiałem zostać w Polsce, bo nie miałem innego wyjścia. Czyli no coś takiego jak, no mamo, tato, chcę wrócić do Korei. A oni, nie, zostajesz. <laughs> A teraz ta cała sytuacja została odwrócona no, do góry nogami, bo teraz mimo to, że chcę dalej zostać w Polsce, to całe środowisko nie pozwala mi do dalszego pobytu w Polsce. Tylko trzeba już wrócić do Korei, nie? Ale jednak dzielnie zostaliśmy w Polsce jako jedyna koreańska rodzina. No, mój ojciec już odszedł z tej firmy i założył swoją firmę w Polsce. Może o szczegółach opowiem kiedyś w kolejnym odcinku, ale to nie było łatwe, nie? No. Ale no zostaliśmy, więc czyli udało mi się dalej zostać w Polsce jako jedyny w Polsce i wszystko fajnie, spoko i sobie tak żyjemy. Ja chodzę do szkoły i tak dalej. I byłem chyba wtedy w 8 klasie. I teraz tak, wszystko cacy, fajnie, tylko teraz trzeba chodzić do szkoły średniej, do liceum, nie? A ja niby trochę znam polski, ale dalej mój poziom języka polskiego nie był, tak powiem, wystarczająco dobry, żeby normalnie uczestniczyć w zajęciach jak normalne polskie dzieci. To było tak, że ja się normalnie dogadam z ludźmi, jak ktoś się mnie zapyta, no hej, powiedz, jak się mieszka w Polsce, nie? Na przykład, nie? No to ja wtedy potrafię powiedzieć, no w Polsce jest fajnie, super się mieszka i cieszę się, że tu jestem, nie? Coś takiego, nie? Ale jak ktoś się mnie zapyta, no nie wiem, no powiedz coś o semantyce. No, nie da rady. No po prostu były takie obawy, że w przyszłości z takim moim no, polskim nie dałbym rady zdawać polskiej matury. W sumie nie wiem, czy nawet teraz dałbym radę. A w Korei jest coś takiego jak tngle, czyli to jest taki koreański system edukacyjny dla Koreańczyków, którzy mieszkali za granicą. Czyli jak ktoś chodził do szkoły za granicą tam ileś tam określonych lat, to ten nie musi zdawać koreańskiej matury, no takiej normalnej koreańskiej matury, tylko zdaje taką maturę przeznaczoną dla Koreańczyków, którzy mieszkali za granicą. No ja nie wiem, czy jest coś takiego w Polsce, bo w zasadzie nigdy się tym nie interesowałem. No więc kolejny dylemat, nie? Znowu trzeba się zastanawiać, no bo chcę zostać w Polsce, no naprawdę, bo coraz bardziej się przyzwyczaiłem do tego kraju.
I jest mi, tak powiem, no coraz lepiej. Ale no nie będę ściemniał, nie? No, ja bym nie zdał tej polskiej matury. No z matmą jakoś sobie poradzę, z angielskim jakoś sobie poradzę, no ale z polskim nie dałbym rady. No bo przecież to nie jest język polski dla obcokrajowców, tylko bardziej coś takiego jak Litwo ojczyzno moja. <laughs> No wiecie, o co mi chodzi, nie? No także no nie da rady. No to już znam odpowiedź, nie? No niestety trzeba będzie wrócić do Korei. No bo jakoś trzeba iść na studia, prawda? Teraz może jest trochę inaczej, no może troszeczkę inaczej, ale w tamtych czasach dla koreańskiej mentalności studia to wiecie, no obowiązkowo. No mówię tak z punktu widzenia Koreańczyka, prawda? Także no niestety, no. Już moi rodzice wtedy, tak powiem, prawie już zaczęli szukać, do której szkoły mają mnie wysyłać w Korei. I coś tam, no, zaczęli szukać, nie? Ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Potem zorientowaliśmy się, że jest coś takiego jak międzynarodowa matura. Czyli matura nie po polsku, tylko po angielsku. Akurat wtedy angielski znałem dużo lepiej niż język polski. No trochę wstyd się przyznać, ale no jakby ta matura była po angielsku, no to jest to, dzieciak, elo. No człeniu, damy radę, nie? No jakoś chyba będzie, nie? Więc wybrałem taką opcję i dalej zostałem w Polsce. Może kiedyś szczegółowo Wam opowiem, jak to wyglądało. Może kiedyś w innym odcinku, więc no dalej zostałem w Polsce. No to już po maturze, czas szybko leci, nie? Poszedłem na studia i tak dalej. I wiecie, prowadzę sobie życie studenckie. No, było fajnie, było super. Ale pamiętam, i to było jeszcze w trakcie studiów. I wtedy pojawił się taki nowy temat. I to dużo poważniejszy temat, czyli wojsko. Pewnie wiecie, ale w Korei jest obowiązkowa służba wojskowa, czyli tak naprawdę mnie to też dotyczyło, bo jestem Koreańczykiem. No w sumie nie widać, nie? Tata się zawsze ze mnie śmiał, zawsze mówił w ten sposób, że no tobie akurat koreańskie wojsko by się przydało. Trochę byś się ogarnął w końcu, nie? Jeszcze mi mówił coś takiego jak, no idź może w końcu do tego woja, bo teraz to tylko 20 miesięcy. A on był kiedyś w koreańskim wojsku i był na 36 miesięcy, no bo kiedyś tyle trzeba było. No ale to nieważne. Ale jest takie prawo w Korei, że jak ktoś mieszka za granicą ileś tam lat, to nie musi iść do wojska. Teraz to wszystko jest tak jasno, prosto sprecyzowane na internecie i tak dalej, prawda? Wszystko jest opisywane, a wtedy to były jakieś tam takie niejasności i trzeba było to poprawić, tamto, sramto, nie? Więc nie wiesz do końca, czy mi się uda. I wiecie, pamiętam jak złożyłem te dokumenty czy wniosek, to tak z niecierpliwością czekaliśmy na odpowiedź tego koreańskiego wojska. I czekamy, czekamy.
I się doczekaliśmy i w końcu się udało i nie trzeba iść do wojska. Ja do tej pory nie byłem w wojsku i nie trzeba. Chyba o tym kiedyś mówiłem, nie? Ale tak szczerze, dla mnie to nie jest takim czymś, no tak chwalę, że o, nie poszedłem do wojska, ale mi się udało, ale zarąbiście, nie? No bo większość Koreańczyków idzie do wojska, nawet BTS poszli do wojska, prawda? Ale ja, ze względu na to, że mieszkam na stałe w Polsce, w której mam swoją rodzinę i miałem możliwość do wyboru, czy iść do woja, czy nie iść do woja, więc ja wybrałem taką opcję i taką decyzję podjąłem. I myślę, że większość Koreańczyków by podjął też taką samą decyzję. Może nie wszyscy, ale tak większość, prawda? No ja ogólnie się nie tłumaczę, że nie byłem w wojsku. No naprawdę, no. Przecież to nie jest jakieś tam popełnienie przestępstwa, nie? Więc ja się akurat nie tłumaczę. Ale wiecie co? Jak ja się spotykam ze swoimi wrednymi koreańskimi znajomymi we Wrocławiu, to są moi bardzo bliscy znajomi i oni są ode mnie starsi i jestem, tak powiem, no, najmłodszy w naszym gronie i oni tak często żartują sobie ze mnie, że nie byłem w wojsku. I mnie tak dokuczają, co nie? No, młody, co ty tam gadasz, ty przecież nawet w wojsku nie byłeś. Ty, jeszcze nie za późno. Może jednak polecisz do tej Korei, do tego wojska? Ale odkąd mam trójkę dzieci, to mówię, weź człeniu, daj mi spokój, mam trójkę dzieci, no człeniu. No bo wcześniej to wiecie, no często się ze mnie śmiali, bo najmłodszy jestem i nie byłem w wojsku. A teraz no trochę, tak powiem, okazują odrobinę respektu, bo mam trójkę dzieci jako najmłodszy ze wszystkich. No i teraz jest trochę no, inna gadka. W każdym razie zostałem w Polsce do dziś i tak powiem, chyba ze 4 razy miałem takie zagrożenie, <laughs> że były takie przypadki, że prawie wróciłem do Korei. Ale nie martwcie się, bo jestem tutaj w Polsce razem z wami i jeszcze jak mi pozwolicie, to zostanę jeszcze dłużej z wami na tym kanale. Więc tyle na dziś. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o polubieniu oraz subskrypcji. Trzymajcie się.